Jak posługiwać się kartami ruchu? Zauważcie, że karty do Genibota są dwustronne, czyli jeżeli z jednej strony jest jedź do przodu, to z drugiej strony karty będzie jedź do tyłu. Jeżeli po jednej stronie karty jest obróć się w lewo, to po drugiej stronie karty będzie obróć się w prawo. I teraz zobaczcie, mamy taki program przykładowy, gdzie najpierw daliśmy pauzę, żeby GeniBot chwilę poczekał przed rozpoczęciem wykonywania rozkazu i pierwszy rozkaz to obróć się w prawo, potem jedź do przodu, potem jedź do tyłu, potem obróć się w lewo, jedź do przodu, zawróć i koniec programu.
Kiwi.
Czyli zobaczcie, teraz tutaj się przedstawił GeniBot i teraz zobaczcie, wczytam ten program.
Start. Czekaj. Obróć się w prawo. Jedź do przodu. Jedź do tyłu. Obróć się w lewo. Jedź do przodu. Zawróć. Koniec programu.
Zobaczcie, jak wygląda ten program w wykonaniu Genibota, czyli uruchamiam Genibota. Po chwili obraca się w prawo, jedzie do przodu, jedzie do tyłu, obrót w lewo i na końcu komenda zawróć. A teraz jeszcze od razu, wykorzystując ten program, który mam już ułożony, pokażę, jak wykorzystać kartę mówienie, aby GeniBot przed wykonaniem komendy informował nas, jaką komendę teraz będzie wykonywać. Czyli po starcie dam kartę mówienie i teraz wczytam program do Genibota.
Start. Mówienie. Czekaj. Obróć się w... Jedź do przodu. Jedź do tyłu. Obróć się w lewo. Jedź do przodu. Zawróć. Koniec programu.
I proszę bardzo.
Czekaj. Obróć się w prawo. Jedź do przodu. Jedź do tyłu. Obróć się w lewo. Jedź do przodu. Zawróć.
Czyli przed wykonaniem każdej komendy GeniBot powiedział, jaką komendę będzie wykonywać.